Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii pytań i odpowiedzi. Dzisiaj odpowiemy sobie na kolejne pytanie. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy zadają pytania. One są naprawdę bardzo ciekawe. Też, żeby nie czekać zbyt długo na odpowiedzi na te pytania, to w miesiącu sierpniu będę odpowiadał tylko i wyłącznie na pytania, więc to z tego powodu, żeby poświęcić więcej czasu dla Was i po prostu odpowiedzieć na wszystkie, żebyście nie czekali zbyt długo. Jedziemy z kolejnym pytaniem. A co Pan sądzi o PKS-ie? Czy jest to dobra firma na start dla ludzi, którzy chcą zacząć przygodę zawodowo z autobusami? Jeśli chodzi o PKS, PKS kiedyś była to państwowa komunikacja samochodowa i to tak zwana komunalna, można by to tak ująć, że to była taka firma, która obsługiwała wiele regionów w Polsce i była to firma państwowa, komunalna, ja to tak po prostu nazywam. Teraz to się jednak zmieniło i firma PKS zostały tylko i wyłącznie z nazwy. Każda firma PKS, może nie każda, może jeszcze zostały jakieś firmy, które są państwowe, ale ja znam wiele firm, które są pod nazwą PKS, a tak naprawdę jest to firma prywatna. A jak to w firmie prywatnej, to wszystko zależy od tego, jakie tam są po prostu warunki. Każda firma może mieć swoje warunki i może po prostu mieć swoje zasady. To, czy to jest dobra firma na start, to tylko zależy od tego, właśnie, zależy od tego, jakie masz wymagania od tej firmy, jakie masz potrzeby, jakie ma ta firma styl bycia, jakie ma warunki. To wszystko od tego zależy, a każda firma może mieć inne warunki, inne standardy i może w ogóle może się różnić od innych firm, także nie sugerowałbym się samą nazwą firmy, że PKS to akurat musi być dobra firma, a może być akurat zła firma, a może być dobra, a w jednej firmie może być ok, a w drugiej nie. Także to wszystko zależy od tego, jak dana jednostka po prostu jest, jak wygląda. Jak poznać dobrą firmę? To też jest ważne. Na co zwracać uwagę podczas doboru firmy, podczas doboru pierwszej firmy. Napisałem sobie takie kryteria, które muszą być spełnione podczas doboru firmy.
I najważniejszymi kryteriami są po prostu poznać swoje potrzeby. Poznać swoje potrzeby, co ja w ogóle potrzebuję. Bo jeśli firma nie spełnia moich potrzeb, to po co w niej pracować, po co się męczyć i po co prowadzić w ogóle swoją energię na firmę, w której się nie chce pracować i potem będziemy narzekali, że o, bo ta firma źle płaci, albo autobusy są nie te, albo coś tam jest nie tak. No, przed wyborem firmy warto o to zadbać, żeby się dowiedzieć, czy ona będzie w ogóle spełniała nasze potrzeby, czy warunki finansowe są ok, czy dojazd jest ok, bo to też jest ważne, żeby nie jeździć 100 km do firmy, wydawać 500 czy tam 1000 zł na paliwo, zarabiać 4 czy tam 5 tysięcy, ale z tego jak odejmiemy paliwo, to wyjdzie i tak mniej, jakbyśmy dojeżdżali do firmy, która jest bliżej. I na to też trzeba właśnie zwracać uwagę. Kolejna rzecz. Cechy charakteryzują dobrą firmę, według mnie oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna ocena. Po pierwsze, firma musi płacić regularnie. To jest według mnie złota zasada, która powinna być spełniona. Jeśli firma nie płaci regularnie, to znaczy, że po prostu ma jakieś problemy, a wiadomo, że w dzisiejszych czasach trzeba zwracać uwagę na to, żeby płacić rachunki na czas, żeby płacić kredyty. To wszystko ma swoje terminy, to wszystko ma swoje ograniczenia i na to trzeba zwracać uwagę. Także regularność jest tutaj według mnie priorytetem, który musi zostać spełniony. Kolejna ważna rzecz to jest tuż obok zarobków, to to, czy firma posiada duży tabor, czy po prostu posiada jeden, dwa autobusy i na jakich liniach jeździ. To też jest ważne. I powracając do swoich potrzeb, warto zwrócić uwagę, czy wybierając firmę chcemy jeździć regionalnie, czy chcemy jeździć liniowo w komunikacji miejskiej, czy chcemy jeździć na długich trasach z Poznania do Warszawy. To wszystko trzeba sobie określić, żeby nie iść w firmę, która obsługuje komunikację miejską, a my będziemy zainteresowani długodystansowcem. Także znowu powrót do potrzeb i na tej podstawie wybierać swoją firmę. To też jest ważne. No i jeśli wybieramy firmę, która obsługuje autobusy miejskie, autobusy regionalne, to warto zwrócić, czy ma duży tabor i ma sporo linii do obsługi.
Bo co z tego, że będziemy wybierali firmę, która ma dwie albo jedną linię do obsługi, no i w przetargu okaże się, że ta firma nie wygrała kolejnej obsługi na kolejne lata i co? I stracimy przez to pracę. Niestety obsługa linii w komunikacji miejskiej polega na tym, że co jakiś czas są przetargi na dane linie, więc może się czasem okazać, że firma nie wygrała przetargu i my stracimy pracę, więc na to też trzeba zwracać uwagę. Kolejna rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę, to taka, czy jest zaplecze mechaniczne, czy po prostu firma naprawia sobie sama te autobusy, czy zleca jakiemuś mechanikowi, czy trzeba długo czekać na naprawę tych autobusów. To wszystko po to, żeby zachować ciągłość pracy. To też jest ważne, jeśli firma ma zaplecze mechaników, ma zaplecze sprzętowe, bo wtedy jesteśmy pewni, że jak coś się zepsuje, to nie będziemy musieli naprawić w trasie, jak w niektórych ciężarówkach, bo tak przeważnie było kiedyś. No teraz już jest o wiele mniej, bo teraz dostęp do sprzętów, do narzędzi mechanicznych jest o wiele lepszy, no ale to też na to trzeba zwracać uwagę. Jak się prowadzi w ogóle firma, jakie ma zasady, czy w ogóle ma zasady, jaki ma styl życia, jaki ma styl bycia, czy ma własne biuro, czy ma własną księgowość, to też trzeba na to zwracać uwagę. Wydaje mi się, że to też jest takie poczucie bezpieczeństwa, że ktoś jednak w biurze czuwa nad wszystkimi formalnościami i nad wszystkim, co się dzieje podczas obsługi naszego zadania, naszej linii, także myślę, że to też jest ważne. No i kolejna rzecz to duże zaplecze kierowców i też opinia innych kierowców, na to też bym zwrócił uwagę. Jeśli większość kierowców chwali firmę, to jednak dobrze się w niej pracuje i warto się w niej zatrudnić, także na to też trzeba zwracać uwagę. Z mojego doświadczenia wiem, że firma, w której pracuję, jest dla mnie wystarczająca, zaspokaja moje potrzeby, mam do niej niewielką odległość dojazdu, więc ja jako kierowca jestem tutaj spełniony, bo wykonuję zawód, który lubię. To przy okazji właściwie patrząc na dobór pracy, to zwracałem uwagę na takie czynniki, no ale troszkę mniej, bo jednak ważniejsze było to, że tą po prostu pracę lubię i to przeważało. I tak to by było na tyle, bo jeśli chcemy powiedzieć ogólnie o firmie PKS, to możemy powiedzieć tylko jedno, że nie da się ocenić konkretnie PKS-u, bo PKS jest tylko i wyłącznie z nazwy, także wszystko zależy od indywidualnej jednostki, od tego, jakie my mamy potrzeby, jak my oceniamy, bo zauważcie, że jeśli na przykład jedna osoba oceni w taki a taki sposób daną firmę, to nie znaczy, że tak musi być. To też jest bardzo ważne, to nie znaczy, że tak musi być. To też warto wziąć pod uwagę, bo ktoś inny może uważać co innego na temat danej firmy. Jeden powie, a tu się źle pracuje, ja ciągle narzekam, że tak, a tak, a drugi powie, co ty gadasz, fajnie się pracuje, super, jest i jest okej. To wszystko zależy od podejścia, od potrzeb, tak jak już tu wspomniałem. Także to by było na tyle. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, daj znać w komentarzu i odpowiemy sobie na pytania. Jeśli nie wiedziałeś poprzednich pytań, to warto kliknąć w playlistę i tam sobie zobaczyć. Także do zobaczenia do następnego odcinka.